Dzień dobry, witam Państwa już w wakacyjnym odcinku książkowych polecajek. Tym razem książki, które można zabrać ze sobą w podróż z najmłodszymi. Zacznę od pierwszej propozycji. Wydawnictwo Nasza Księgarnia z okazji swoich setnych urodzin przygotowało dla nas wiele, wiele literackich, wydawniczych niespodzianek. Jedną z nich jest zbiór fenomenalnej serii książek Poczytaj mi mamo. Pewnie niektórzy z Was, drodzy rodzice, pamiętają historię o daktylach, o Pawle i Gawle, o historii w aeroplanie. Wszystkie z tych historii znajdziecie w tym zbiorze. Zbiór zawiera piętnaście wyjątkowych opowiadań, wyjątkowych autorów, których znamy z naszego dzieciństwa i teraz warto by było, żeby tych historii posłuchali nasi milusińscy. Jeśli wasze wakacyjne szlaki zaprowadzą was do filharmonii i chcielibyście dzieciom pokazać, co takiego dzieje się w tej filharmonii, kto tam pracuje, to idealną książką do rozpoczęcia dyskusji na ten temat będzie książka pod tytułem Filharmonicy się stroją. Czy jest to książka o strojeniu instrumentów? A czy jest to książka o tym, w jaki sposób filharmonicy przygotowują się do swoich występów? No, nie mogę zdradzić, musicie sami ją przeczytać. Powiem jednak szczerze, że jest to bardzo dobra książka, która myślę, że przedstawi filharmoników jako takich zwykłych, normalnych ludzi, którzy tak jak my funkcjonują, tak jak my e, żyją, e, ale mają te wyjątkowe talenty, które właśnie pokazują w filharmonii. Być może wybierzecie się na wycieczkę do Cieszyna. Wtedy w waszych plecakach nie może zabraknąć tych dwóch książek. Są to książki napisane przez panią Agatę Romaniuk i opowiadają historię niezwykłej kociej szajki. Jak czytamy na okładce, można przybić piątkę kociej szajce i dać się porwać detektywistycznej przygodzie. Bo rzeczywiście o tym są te książki. Są to niezwykłe historie detektywistyczne z zagadką i tajemnicą w tle, którą rozwikła właśnie ta tytułowa kocia szajka. Jedna z historii rozwiązuje zagadkę zniknięcia śledzi. Jeśli byliście kiedyś w Cieszynie, a może jeśli będziecie, musicie koniecznie spróbować cieszyńskich kanapek. Wtedy będziecie wiedzieć, jak ważną sprawą jest śledź na cieszyńskiej kanapce i co się dzieje, kiedy te śledzie po prostu znikają. Druga z historii to historia ucha różowego jelenia. Jeśli będziecie w Cieszynie, musicie znaleźć miejsce, w którym ten różowy jeleń się znajduje. Wtedy również będziecie wiedzieć, dlaczego jest on taki ważny i czy jest to taki charakterystyczny element architektury Cieszyna. Bardzo dobra literatura dziecięca, z pokładem ogromnego humoru, bardzo lekko się czyta, super na wakacyjne wyjazdy i jeśli jeszcze zarekomenduję ją w ten sposób, że z tyłu każdej z książki znajduje się mapa. Mapa oczywiście Cieszyna, więc bardzo fajnie można zorganizować taką wycieczkę, podczas której można zwiedzać Cieszyn i czytać te dwie książeczki. W dzisiejszym odcinku książkowych polecajek to wszystko. Zapraszamy na kolejne i jeśli wybieracie się gdzieś w podróż, to koniecznie z książką w plecaku, a po książki zapraszamy do Miejskiej Biblioteki Publicznej w Jastrzębiu-Zdroju.